Viflaime, Viflaime, unde n-ai primit în
Po grzechu pierworodnym pierwszych rodziców, kiedy grzech rozlał się na wszystkich ludzi, kiedy pierwsi rodzice zostali usunięci z ogrodu Eden, to Bóg przemówił do szatana w bardzo jednoznacznych słowach, zapowiadając to, co się w przyszłości wydarzy. Oto Pan Bóg powiedział, potomstwo tej niewiasty zmiażdży ci głowę, czyli pokona ciebie ostatecznie. Ty w odpowiedzi jedynie będziesz potrafił zmiażdżyć tej ludzkości piętę. Pan Bóg zapowiedział zwycięstwo właśnie Jezusa Chrystusa, Jego jednorodzonego Syna, który stał się człowiekiem z niewiasty właśnie po to, żeby pokonać ostatecznie zło. I dlatego nie ma równowagi dobra i zła w tym świecie. Szatan jedyne, co może zrobić, to pełzać u stóp Jezusa Chrystusa i czasami kontuzjować piętę tych ludzi, którzy zostali Jezusowi powierzeni. Tylko tyle potrafi zrobić. Ale my nie musimy wybierać zła. My możemy wybierać dobro Jezusa Chrystusa.
Să nască pe Mesia. N-ai primit tu, Viflaime, în casele tale.